Cześć widzowie, jestem Michał, to jest kanał Cyna i Ołów, a to jest celownik Burris AR-536, którego, jak sama nazwa wskazuje, producent przewidział, że będzie on dokręcany do karabinków platformy AR, AR-15 oczywiście. Naturalnie producent zapewne w swojej mądrości nie przewidział, że będę go dokręcał do jakiegoś innego karabinu, jak to oczywiście zrobiłem. Ale o tym w następnym odcinku, gdzie pokażę Wam, jak on działa w warunkach praktycznych, czyli na strzelnicy. Natomiast dzisiaj chciałem Wam pokazać mniej więcej, co to jest za rozwiązanie, co on sobą przedstawia i dać Wam jakby do rozważenia parę jego cech i parametrów, żebyście mogli sobie odpowiedzieć na pytanie, czy, mówiąc krótko, warto sobie taki celownik sprawić. Otóż jest to celownik, który nie jest to klasyczna luneta, jest to celownik pryzmatyczny. Tak jak go tutaj widzicie, on jest ukompletowany jeszcze w jakieś dodatkowe elementy, które ja na razie zdejmę, żeby zobaczyć, pokazać Wam, jak on wygląda w takim sensie jego faktycznej budowy, bo to, co tutaj z przodu jest dokręcone, to jest taki tubus przeciwoślepieniowy, przeciwrefleksowy. Oczywiście są takie odpinane osłony, które można zdjąć. Tak wygląda całe urządzenie. To jest celownik, który posiada obiektyw o średnicy 36 mm i pięciokrotne powiększenie za pomocą właśnie układu pryzmatycznego, czyli nie za pomocą soczewek, tylko za pomocą pryzmatów. Jest to starszy brat celownika, który nazywa się bardzo podobnie Burris AR-332, który posiada trzykrotne powiększenie i soczewkę wyjściową o średnicy 32 mm. Tutaj ten krzyż może być oczywiście podświetlany w dwóch kolorach, czyli może być zielony lub czerwony w zależności od upodobań. On może mieć również kolor czarny, natomiast on się oczywiście sprawdzi tylko w dzień przy stosunkowo jasnych tłach. I każde z tych ustawień ma 5 poziomów jasności i to sobie można regulować tym pokrętłem. Tam jest oczywiście układ, który automatycznie to podświetlenie wyłącza, kiedy przestaniecie trząść tym swoim karabinem. Ta bateria powinna starczyć na przynajmniej rok pracy, co najmniej na takim przeciętnym ustawieniu jasności. Dwie wieżyczki regulacyjne, które są zabezpieczone kapslami, czyli są to tak zwane wieżyczki zamknięte. A dlaczego one są zamknięte? Otóż siatka, która została zastosowana w tym celowniku, powoduje, że na typowych dystansach, czyli 100, tak jak się go przestrzeliwuje, 100 metrów, 200, 300, 400 do 500 metrów. Tam macie wyskalowane punkty, do których po prostu zmieniacie punkt celowania sobie w obiektywie, w okularze, przepraszam. Przenosicie punkt celowania i automatycznie nakładana jest korekta BDC, czyli korekta opadu pocisku. Ten celownik oczywiście skalibrowany jest pod amunicję 5,56, czyli 223 55 grainów, aczkolwiek z innymi rodzajami amunicji również, no powiedzmy, daje się go zmusić do współdziałania. Na samym celowniku macie jeszcze dokręcone takie krótkie odcinki szyn, ponieważ jest to celownik o stałym powiększeniu, pięciokrotnym, no to w pewnych warunkach czasami użytkownicy kompletują go po prostu z takim przeziernikowym kolimatorem, takim telewizorkiem. Tutaj można sobie oczywiście dokręcić jeszcze jakieś tam latarki, wiatraczki, co kto lubi. Natomiast zasadnicze zastosowanie tych odcinków szyn jest po to, żeby sobie tutaj móc jeszcze dorobić do niego malutki kolimator. I tak ludzie robią. Ja nie mam takiego planu, dlatego że dla mnie, powiedzmy, ja nie strzelam z niego na dystansach takich typowo CQB. Ja właściwie najmniejsze dystanse, nawet jak strzelam jakieś tam proste dyscypliny dynamiczne, karabinowe, no to tam najbliżej zlokalizowane cele to są odległości rzędu powiedzmy 8-10 metrów. Ten celownik ostrzy gdzieś tam od 7 w górę. Jeżeli jest to odległość mniejsza, wciąż można z niego strzelić, natomiast wtedy trzeba się już posłużyć celowaniem obuocznym i de facto dokonać takiego wewnętrznego nałożenia sobie tego obrazu krzyża celowniczego na obraz, który widzicie drugim okiem. Także nie jest to niemożliwe, natomiast jeśli waszym zasadniczym środowiskiem jest CQB, czyli strzelanie na niewielkie odległości, jakiś tam house clearing i tak dalej, to to urządzenie akurat nie będzie się do tego zbyt dobrze nadawać. Natomiast jeśli strzelacie sobie na dystans takie rzędu 25, 50, 100 metrów, 200 metrów i przewaga takich zadań strzeleckich występuje w waszym użytkowaniu broni, jak najbardziej taki celownik powinien się bardzo dobrze sprawdzić. Teraz o praktycznych cechach jego zastosowania powiem w osobnym odcinku, natomiast mogę powiedzieć, że po pierwszym dokręceniu go do broni, być może jest to szczęście nowicjusza, ale udało mi się z niego strzelić grupę na 100 metrów, która miała 2/3 minuty kątowej, więc jak na moją, nazwijmy to, bardzo niewyszukaną broń, no to wydaje się, że taki celownik no bardzo dobrze zrobił robotę. Ja go oczywiście będę jeszcze intensywnie eksploatował i testował. Jeżeli pojawią się jakieś kolejne uwagi z jego eksploatacji, to oczywiście o tym opowiem. Jeszcze jedna ciekawa cecha, otóż celownik ten zespolony jest z taką podstawą, która umożliwia montowanie go na szynie Picatinny, natomiast tą podstawę możecie usunąć. Jeżeli ją usuniecie, to w komplecie jest taka śruba, którą można go przykręcić za pomocą tej części stopki, która jest integralną częścią jego obudowy, do uchwytu transportowego w M16A1, czyli w klasycznych, czy wszelkich innych wzorach karabinu M16, który ma tenże uchwyt transportowy i on w tamtym miejscu jakby bezpośrednio pasuje bez żadnych dodatkowych adapterów, więc to może być ciekawa opcja na wyposażenie w optykę karabinu właśnie o takim typowym wojskowym wzorze, bez konieczności dokupowania do tego jakichś dodatkowych obejm, montaży i innych wynalazków. Także ten celownik również w tym środowisku można zastosować. No, dla mnie główną motywacją tego, żeby sobie taki celownik zastosować, jest przede wszystkim możliwość sfokusowania się tutaj manualnie do wady wzroku, którą dumnie posiadam, nieskorygowaną. W związku z czym regulując sobie tutaj szkłem okularu mogę sobie tą wadę całkowicie skasować i mieć zarówno ostry krzyż celowniczy, jak i cel mieć ostro, w związku z czym no, te wyniki tego strzelania są na pewno dobre i robi mi się to dużo bardziej komfortowo niż w przyrządach mechanicznych, gdzie jest ciągłe szarpanie się z kompromisem pomiędzy fokusem z trudem uzyskiwanym już przeze mnie na przyrządach, a jakimkolwiek jednak widzeniem celu, no bo oczywiście wiadomo, że musimy się skupić wzrokiem na muszce, ale cel no, gdzieś tam w tle również nam musi funkcjonować, no to dla mnie stawało się coraz trudniejsze, więc tego typu celownik bardzo ładnie mi ten problem rozwiązuje. Także tak wygląda pryzmatyczny celownik o stałym powiększeniu. W kolejnym odcinku praktyczne zastosowanie tego urządzenia na strzelnicy. To wszystko, cześć.